Wrzucałem ostatnio film e, o, z prezentacji Boscha, z porównania Boscha P R U dwadzieścia osiem i jeszcze Ausonii. Teraz skupimy się tylko może na, na samym Boschu i, i P R U dwadzieścia osiem, bo wiem, że Bosch ma więcej zwolenników i jest bardziej popularny niż, niż Ausonia. No a moim zdaniem ten P R U dwadzieścia osiem też jest yy, warty uwagi. Zaczniemy sobie od, yy, od tego, od parametrów yy, pracy. Tutaj mamy napięcie dwunastowoltowe. Yy, w zestawie są dwie baterie trzy amperogodzinowe. Taki sekator kosztuje około tysiąc złotych. Tu mamy jeden poziom rozwarcia. Yy, nie mamy progresywnego cięcia, czyli jest tylko jeden, leci tak jakby zero-jedynkowo. Tu mamy napięcie szesnaście i osiem, więc większe, baterie dwie dwuamperogodzinowe w zestawie. Cena tego sekatora to sześćset pięćdziesiąt złotych. Mamy progresywne cięcie, dwa poziomy rozwarcia i ochronę palce, palca, wyświetlacz liczby cięcia. Zważymy od razu sekatory z bateriami, bo te modele nie mają możliwości e, korzystania z kabla, więc i tak, i tak będziemy używali całej wagi. Tutaj mamy tysiąc dwadzieścia osiem gram Bosch i dziewięćset dwa gramy Swansoft. Tak, no jest, jest lżejszy. Czuć to w ręku i nie wiem, czy to dobrze widać, ale wydaje mi się, że widać. Ten sekator jest cieńszy. Moim zdaniem lepiej leży w ręku, przez to, że jest, że jest cieńszy. Ten jest taki, no może, może też jest tak, że tego miałem częściej w ręku yy, ogólnie i, i moja dłoń jest przyzwyczajona do, do jakby po prostu takiego rozmiaru. Tego jak wziąłem pierwszy raz, od razu poczułem, że jest grubszy yy, i, i mniej wygodnie mi się go trzymało. Włączamy sobie tutaj tego, ten tak samo, tutaj mamy wskaźnik naładowania. W P R U dwadzieścia osiem poza, poza tym wskaźnikiem mamy też tutaj wyświetlacz, pokazuje stan naładowania baterii i liczbę kliknięć aktualną. O, nie wiem, czy on pokazuje tak. O, nie. Dobra, ten on pokazuje też na, na starcie, ile jest do tej pory zrobione. Bo tu mamy oba sekatory używane.
Tu mamy ich maksymalne rozwarcie. Widać, Bosch ma troszeczkę y, cieńsze przeciwostrze. Tu jest y, no, minimalnie większe to rozwarcie tego Boscha. Dźwięk pracy. Przykładam, więc słyszycie to trochę głośniej niż, niż faktycznie. Eee, Swansoft jest głośniejszy. Z tym, że porównując go to P R U dwadzieścia osiem z innymi większymi modelami, to, to ten jest cichy. No, tu jestem akurat w niewielkim pomieszczeniu, więc inaczej ten dźwięk się niesie. Myślę, że oba sekatory są, są ciche. No chociaż mówię, ten Bosch jest, Bosch jest cichszy. Tam tempo pracy. No tu mamy, myślę, że podobne. Ta, ta, ta prędkość jest podobna, z tym, że tu mamy w Swansofcie tak możliwość zmniejszenia jeszcze tego rozwarcia sobie. No, gdzie widać, że jest już szybszy, tak, no ma mniejszą drogę do pokonania. Dodatkowo Swansoft ma ochronę palca. Tak, czyli tą funkcję, że, że w jakiś tam sposób się blokuje. I tu mamy jeszcze progresywne cięcie, tak? Ile spustu naciskam, tyle ostrze się domyka. Ochronę palca i progresywne cięcie w tym sekatorze można sobie wyłączyć. Tu, no, tu działa troszeczkę inaczej, tu jest tylko po prostu na, na switchu spust. Słychać tak naprawdę kliknięcie za każdym razem i tu już po prostu leci, leci do końca. Jeżeli chodzi o moją opinię, no nie chcę, żeby to tak wyglądało, że zawsze, zawsze, no może nie zawsze, nie we wszystkich był Swansoft najlepszy, ale no jakby tu porównując cenę, możliwości i opcje tego sekatora, to no jednak ten Swansoft moim zdaniem będzie, yy, będzie lepszy. Wiem, że Bosch, yy, Bosch cieszy się dużą popularnością, Co w Boschu jest w porównaniu, może jakby wykroczmy poza inne chińskie, no bo przypomnę, że Swansoft ma dwa lata gwarancji w Polsce, ten model P R U dwadzieścia osiem, w sensie w Polsce realizowanej, yy, więc, więc jest yy, spoko, no nie, nie będzie problemów, bo tak samo, tak samo będzie z Boschem, tak? Nie, na pewno nie będziemy mieli problemów, jeżeli kupimy tutaj od polskiego dystrybutora. Problem, nie wiem jak jest później, już po okresie gwarancyjnym z częściami, z dostępnością, bo jakby do P R U dwadzieścia osiem będzie tam można sobie kupić rzeczy, jeżeli coś się zepsuje. Nie wiem jak jest z tym, z tym Boschem, co w przypadku, gdy na przykład po trzech latach spali nam się elektronika, czy to już jest sekator do wywalenia, czy można tak samo jak w Swansofcie kupić sobie płytę, wymienić i, i sekator śmiga nam dalej. Na pewno ostrza są dostępne, bo to widziałem nawet na Allegro, więc to, to na, ta, ten element, który się zużywa najczęściej, jest dostępny. O, a jeszcze mam tu kawałeczek, zrobimy sobie cięcie. O, to jest gałązka trochę grubsza niż rozwarcie. Tak, w takim tempie tnie Bosch. O, ochrona palca się włączyła, więc od razu ją wyłączę, żeby nie było. Tak, bo przechodzi niestety po... są soki i wiecie, no. Wydaje mi się, no to, że troszeczkę jakby... O, już, o, o, mam, dobra, mam jeszcze kolejną. Moim zdaniem, o, nie wiem czy to tak będzie widać na filmie, w Swansofcie to cięcie jest szybsze takie. No, no, na, na pewno. Słychać po pracy silnika, że tu pod oporem ono się zmienia. Tutaj też troszeczkę, ale nie w aż takim, aż takim stopniu. Więc moim zdaniem, e, jeżeli ja miałbym do swojego gospodarstwa e, wybrać sekator, byłby to jednak Swansoft, ze względu na to, że jest tańszy, ma dostępne części, ma gwarancję tak samo, a jest, no mówię, jest, jest tańszy, nie jest wcale gorszy.